Dzień dobry, dzień dobry. Kochani, przyszedł czas na przymrozek w moim ogrodzie. No i dzisiaj właśnie chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Jest czapa, jest ciepła kurtka, było, słuchajcie, prawie -6, więc trochę roślin ten przymrozek zmarnował. Idę, pokażę Wam, jak to z jednej strony strasznie, a z drugiej przepięknie wygląda. Jak chodzę po trawniku, to powiem Wam, że trawka tutaj szeleści. Tak jak Wam w ostatnim wideo mówiłam, że rośliny, które mają nieprzemrożone liście, przepięknie się przebarwiają. Więc tak naprawdę to jest ostatni moment, gdzie mogę Wam pokazać winobluszcz, który pięknie się tutaj czerwieni. I już możecie zobaczyć, że pomalutku te liście spadają. Wygląda na to, że z moich dalii nici, ale wczoraj, wiedząc, że będzie przymrozek, zrobiłam ostatnie dwa bukiety, które mogliście zobaczyć i na Instagramie, na Facebooku, ale oczywiście też na YouTubie. Tak więc moja rabata daliowa chyba uległa mrozowemu zniszczeniu. Jeszcze Wam pokażę w przybliżeniu, jak te dalie fajnie wyglądają. No i oczywiście trawy, które pokryte takim szronem, też cudnie się prezentują. A najpiękniej prezentują się dalie o ciemnych kwiatach. Zobaczcie, jak one są pięknie pokryte szronem. To jest niesamowite, jak przyroda potrafi być piękna. I tak jak mówię, z jednej strony jest mi żal dalii, a z drugiej strony podziwiam to, jak one cudnie teraz wyglądają. Rabaty trawiaste to zdecydowanie rabaty jesienne. Wtedy trawy pokazują swoje piękno, wtedy kwitną, wtedy właśnie ta rosa, przymrozki wszelkie pięknie wyglądają i super się prezentują na ich kwiatostanach. Ja co roku zachwycam się właśnie tym, jak przepięknie przymrozek potrafi namalować obrazy na roślinach. Ogród wygląda przepięknie, ale jest jedno miejsce, w którym ten przymrozek troszeczkę mnie niepokoi. I mowa tutaj o moim trawniku, który został wysiany.
Nasionka wykiełkowały, trawka ma jakieś takie 2-3 cm wysokości. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. A tutaj jakby w ogóle nie było przymrozku. Zobaczcie, jak ściana tuj potrafi zatrzymać, no nie tylko słońce, ale jak można tutaj zauważyć, przymrozkowe sprawy. Hortensje absolutnie tutaj nie były nawet pokryte szronem. Oczywiście listki już się przebarwiają, no bo mamy taką porę roku, a nie inną. Natomiast zobaczcie, te ich kolory nadal tutaj cały czas cieszą, aż jest to takie niebywałe. Mamy już dobrze za połową października, a tutaj hortensje wyglądają niesamowicie. Wychodząc z najwęższej części ogrodu możemy zobaczyć przepięknie pomalowane ozdoby rdzawe i zobaczcie, kończy się tutaj dom i ten taki przesmyk najwęższy i możemy zobaczyć, że na hortensjach jest przymrozek. Więc zobaczcie, jak fajnie przyroda sobie tutaj radzi, jak taka ściana stój potrafi zatrzymać właśnie taką falę zimna. I tutaj jeszcze Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Jest to taki przesmyk między domem a tujkami. No dobrze, a my idziemy dalej. Teraz pokażę Wam rabaty te przydomowe, które pokryte są szronem. Na trawniku widać ślady, <laughs> jak tu utupałam trawkę. Starajmy się nie chodzić po trawie, nie uszkadzać jej, bo właśnie w tych momentach, kiedy ona jest zmarznięta, to my tutaj troszeczkę ją uszkadzamy. Ale oczywiście nie tak, żeby tutaj panikować, więc jak to ja mówię, telefon w dłoń i nagrywam dla Was to, co tutaj jeszcze zostało <laughs> z sezonu ogrodowego. Moje piękne świeczniki, które bardzo, bardzo lubię. Pokazywałam Wam, jak one fajnie świecą, jak one wyglądają wieczorową porą na rabatach. No lubię takie, powiem Wam, dodatki. Zresztą możecie to zauważyć, bo praktycznie na każdej rabacie coś tam się z takich rdzawych pojawia. Idziemy na tarasik, a na tarasiku <laughs> możecie zobaczyć, przykryłam Moje chryzantemki. Ciekawa jestem, czy moja pościel, <laughs> słuchajcie, czy moja stara pościel zdała tutaj egzamin. O, Britney się to oczywiście bardzo podoba, ona by tutaj pierwsza sprawdziła, czy kwiaty przypadkiem nie są uszkodzone. No, widzicie, jak jej się podoba. Ona to lubi wszelkie takie domki, czy to jest, nie wiem, jakiś kocyk przerzucony w domu, gdzieś na jakiś mebel, czy po prostu jakieś pudełko tekturowe. To jest jej świat, ona wtedy tam siedzi, śpi i niczego więcej jej do szczęścia, mam wrażenie, nie potrzeba. Pokażę Wam jeszcze irgę, ponieważ widzę w komentarzach na poprzednim filmie, że Wam się bardzo spodobała. Jest to irga, która jest zaszczepiona na pniu. Powiem Wam, że ja się nie spodziewałam, że ona będzie taka fajna. Tak tutaj pięknie wygląda, zdobi. Zobaczcie, ile ma czerwonych koralików. I właśnie o tej porze no, wygląda to niesamowicie. Ale nie tylko jesień z irgą jest przepiękna. Wiosną ona kwitnie, ma białe kwiatuszki i także widok takiego małego drzewka na pniu pokrytego kwiatuchami jest też piękny. Chryzantemki jeszcze wyglądają jako tako. Ciekawa jestem, co się wydarzy, jak już przymrozek puści. Idziemy, słuchajcie, na rabaty za mostkiem. Pokażę Wam, co tam się dzieje. Tutaj jeszcze zerkniemy na Marcinka, który też bardzo ładnie jeszcze się prezentuje. Zobaczymy, jak tutaj odtaja, <laughs> że tak powiem, z przymrozku i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Powiem Wam, że liściory tak fajnie tutaj spadają, tak szumią, ale to jest, tak jak mówię, ostatni moment na to, żeby popatrzeć na tą czerwień, która pięknie się prezentuje tak jesiennie. Ostatnio pokazywałam Wam mojego klona, dzisiaj pokazuję, jak pięknie z niego spadły liście. Pamiętajcie, żeby takie liście zbierać, żeby one nie zalegały na trawniku, ponieważ będą szkodziły naszej trawie. Takie zalegające, grube warstwy liści będą gniły. No i oczywiście będą ślady na trawniku, więc najlepiej jest takie liście po prostu pozbierać. I tak jak na ostatnim wideo mówiłam, że nie mogę się doczekać na liście miłorzęba, które będą przepięknie się złociły, tak nie doczekam się tego. Zobaczcie, jak przepięknie szybko spadają. Niestety nie będzie tych złotych liści, a tak na nie liczyłam.
To jest taki, słuchajcie, odcinek, gdzie ja tutaj będę <laughs> podziwiała własny ogród z rana. Ja przeważnie z rana nie mam czasu do ogrodu przyjść, natomiast dzisiaj wywiozłam dzieci na przystanek. Mogłam tutaj szybciutko przyjść, nagrać taki, powiedzmy, przymrozkowy odcinek dla Was. No i tym oto pięknym słoneczkiem, które świeci mi <laughs> prosto w twarz, żegnam się z Wami. Moja Britney oczywiście buszuje w ogrodzie, bo ona musi, dla niej każdy listek, który spada, jest czymś, czymś można się pobawić, więc zobaczcie, teraz siedzi, chciała chyba się napić, natomiast tam jest lód, nie ma wody. I się kocina tutaj <laughs> zszokowała. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszą obecność. Oczywiście udostępniajcie, klikajcie te kciuki w górę, to jest dla mnie bardzo budujące. I dzięki temu mam siłę tutaj chodzić, nagrywać, pokazywać Wam, co u mnie słychać. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.